Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na live'aju z Dreadouta Keepers of the Dark. Hello, hello, równo o 20 <laughs> zaczynamy. Hej. Matko, coś mam za głośno to. Chyba. Dobra, jaki pokój dzisiaj odwiedzamy, mój Boże. <laughs> Tak, przygotujcie się na krzyki i liczenie śmierci. Ech. Dobra, jak się miewa nasz, wow, nasz ukochany sprzątający pan dozorca czyści ściany, jak zwykle. Hello. Coś w 109. On chyba nas kieruje do 109. O, dobry wieczór, Sampu. Hej, hej. Ostatnio byliśmy w 106. A w 108 nie byliśmy. Może pójdziemy do 108. Do 109 w ogóle możemy wejść? Znaczy... Tu byliśmy. To było 106. To jest 107. To jest 108. Nie ma 109. Matko, przeraża mnie to. Już się boję. <laughs> Nie chcę tam wchodzić. Moja grzywka przechodzi różne transmutacje. <laughs> Obecnie jest na etapie jakoś tam wygląda. <laughs> Aczkolwiek to nie jest jeszcze ten etap, który chciałam osiągnąć. O, cześć Lawrence.
Jezu, mam za głośno, zdecydowanie za głośno. The Last Symphony. Super. A, już wiem, gdzie jesteśmy. To jest też to miejsce z końcówki Dreadouta chyba. Wszystkie miejsca tu odwiedzamy, tylko po prostu one się zmieniają. Wow. Jakieś mroczne okno. Jakiś ciemny korytarz. Wszystko tu jest ciemne i mroczne. Ale to standard. <laughs> Chociaż nie mam manekinów, ale założę się, że będzie tu coś gorszego, bo to jest ostatni pokój. O, o. Ledwo się ruszyłam, już mnie coś straszy. No zabierz to! Czemu nie? Objective updated. Czekajcie. Co się stało? <laughs> Nie ma manekina, mamy laleczkę. The doll cannot be picked up. The owner may... I coś się zmieniło w 102. Może do tej dziewczynki to należy. No ale nie mogę jej podnieść. Zaraz umrę. Czy ona wstanie, ta laleczka? <laughs> Boję się. <laughs> Tak, boję się laleczki. <laughs> Lalka klasyka. No. Coś mnie tu... No mówię, że ta lalka, no. I teraz mnie będzie prześladować.
Idę tu na dół. No, weź się uspokój, ty głupia lalko. Ej, gdzie ona zniknęła? Okej, teraz już za mną nie łazi chyba. Jak będziesz tak panikowała, to na pewno wstanie. <laughs> Ale no ja nic nie poradzę. Boję się. Laleczki przecież nie żyją. Tak, na pewno. Tam się coś świeci. Idę do światła. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale... Co? The gramophone player looks like it's missing some parts. O, świetnie. Jezu. Coś się za tymi drzwiami dzieje niedobrego. Chyba. Słyszę dziwne dźwięki. Tam jest jakaś jadalnia. Tam też coś jest. Boże drogi. Ja nie chcę tam wchodzić. <laughs> O, o. Coś się tutaj zachichotało. O, o. Coś tu jest niedobrego. Czego nie widzę oczywiście. Nic się nie dzieje, no. Ludzie, straszycie mnie bez powodu. Tu coś ciekawego mogę zagrać? Jakiś interesujący utwór? To jest to drugie przejście.
Wszystkie dziewczynki, które mają laleczki w pokoju, proszę bądźcie ostrożne, bo te zabawki mogą być ostatnią rzeczą, którą zobaczycie. O matko. Ale jesteś creepy. Coś się tu chichra ze mnie zdecydowanie. Zaraz mnie coś wystraszy. Zaraz mnie coś wystraszy, nie przestraszę się, bo wiem o tym, że mnie zaraz coś wystraszy. Nie boję się, wcale się nie boję, ani trochę. Nic mnie tu nie straszy, ej. Oszustwo. Jest coś z tą lampą nie tak. Dobra, nic mnie tu nie straszy, ja nie wiem. <laughs> Już wiem, czemu urywałam lalką głowy. O matko. <laughs> Przerażające. Co na suficie? No wiem, że powinnam znaleźć te części do gramofonu, ale na razie ich nie widzę w ogóle. Na suficie jest tylko światło. Tak jakby od tej lampy. O! To jest znowu ten koleś, którego widzieliśmy chyba wcześniej. Cześć, kolesiu. Nie zostawiłeś mi jakiejś części? O! Już myślałam, że część do gramofonu mi zostawił. The key ingredients are still missing. Aha. Super, fascynujące, tylko nadal nie mam części do gramofonu. Ciekawa ta lampa. Nie, na tamtym live'ie biły cię manekiny, to może teraz lampy. <laughs> Typowy gamer. <laughs> Tak, a ja zabijam gamerów. Nie mogę mieć konkurencji. Wiecie. Muszę wybić moją konkurencję. Stary zegar. Dobra, zlazłam z góry, więc pójdziemy tędy jeszcze. No, coś czuję, że tu raczej nie będzie żadnego przejścia, chyba że tędy. Ała, znowu coś mnie będzie straszyć. Jeszcze gdzieś lustro powinno być.
Tu jest znowu lampa świecąca. O, to jest ta pani. To widzieliśmy chyba. O nie, i tu można wejść. Ale czekajcie, tu jest coś istotnego. Chyba. Tylko co? Same wybite lustra. O, dobra, tam jest lustro. Do powrotu do świata pseudonormalnego. Czy tu coś jeszcze jest? O, można wejść. Tam coś harczy. Zaczęła zabijać konkurencję, do czego to się jeszcze posunie? No, nigdy nie wiadomo. No miejmy nadzieję, że ta pani jednak tu nie będzie. Co tu harczy? Może ktoś ma problemy z oddychaniem. Chyba nie powinnam tu pójść. A, wiedziałam. What the What? Aha. Nie, to mnie nie wystraszyło. Ktoś odkurza. <laughs> Tak, inhalacja. <laughs> Cześć, Greg. No właśnie, to było takie aha. <laughs> I co, i ona sobie poszła stąd? Ale tu brzydko macie. Ja już się zgubiłam w tym miejscu, wiecie? Aha, to jest na zewnątrz w ogóle. To jest na kłódkę zamknięte. Hej, hej. Pogoda? Taka sobie, szczerze mówiąc. O! No nie, znowu ta lalka! No, będzie mnie teraz denerwować! Jezus Maria, dajcie mi spokój! Najpierw samuraj, a teraz to.
Co ciężko oddycha. To jest brama, ja chcę wyjść. Przestań, lalko! Jezu! Teraz... <laughs> Cześć, Jackox. Ja chyba nawet nie umieram od tego, tylko po prostu ona mnie straszy. Tak jakby. Dobra, idę sobie już, nie oddychaj tak ciężko. Nie przesadzaj. Przestań. Zamknę cię tam. Mogę cię zamknąć, tak. No uwolniłam ją i teraz mnie będzie straszyć, no. Ja wcale nie chciałam tu być. On mnie będzie gonić, no. Głupia lalka. I teraz gdzie ja jestem? Ja się już zgubiłam. To były te dziwne lustra. Tu jest coś istotnego dla fabuły. W tym miejscu. Ale nie wiem co. O, tu, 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 tu. Tu się tak zapala jakby. Albo to tu. O, tu jest część do gramofonu. Ciekawe, czy tylko jedna część była potrzebna. <laughs> To coś, co dziwnie oddycha, na pewno ma pretensje do Ani za to, że zaczepia jej lalki. <laughs> No na pewno, chciała się pobawić, a ja tu jej przeszkadzam. No właśnie, zdjęcia chyba nie możemy jej zrobić. Przypuszczam, że ona zniknie dopiero jak się wykona wszystko, co potrzeba w tym miejscu. Nie, jeszcze brakuje. Ja nie wiem co. Dobra, to w tamtej części byłam. Tu musimy się cofnąć jeszcze raz na górę. Tam wszystkiego nie przeszukałam. Nie wiedziałam, że będę musiała szukać jakiejś części do gramofonu. Ja mam nadzieję, że ta lalka nie może mnie zabić czy coś. Też w sumie zabijanie to tam pal 6. <laughs> W sumie to straszne gry ostatnio jakoś przestały być straszne dla mnie. No ja ci powiem, że jak w sumie im dłużej gram, to tym mniej straszne niektóre elementy się wydają.
No wiadomo, że przestraszysz się czegoś, co wyskakuje na twarz, no chyba, że nie wiem, jest ktoś aż tak nieczuły na takie fragmenty. Ale wydaje mi się, że znaczy no, jeśli chodzi o klimat, no to już ciężko, żeby straszyły, tak jak się gra przez dłuższy czas. O, to były jakieś drzwi. O, tu coś jest. <gasps> O! Ta dziewczynka z lalką. Widzicie, to jej potrzebna jest ta lalka. Będziemy musieli ją zabrać jakoś, ale na razie ta lalka nie daje się zabrać. Byliśmy tu kiedyś. Da się tu jakoś przejść. Ustawiliśmy te lustra chyba. Teraz się nic nie da z tym zrobić, nie wiem. <laughs> Dobrą muzę tu mają. <laughs> Tak. Taką orientalną. Dobra, oprócz tego zdjęcia to tu nic nie było. Ja się obawiam, że ja nie znajdę tych części do gramofonu. Ja nie mam pojęcia, gdzie ich szukać. O nie, znowu tu to ciężko oddychające coś. Tego nie mogę nawet otworzyć. To ciężko oddychające coś zostało gdzieś. Jest coś do zabrania? Nie. Nie mam pojęcia. Pani z astmą. Nazwijmy ją panią z astmą. Ja gdzieś się tu narodziłam chyba. O, coś się znowu chichocze ze mnie. Ja się tu chyba narodziłam. Tak, tu są te schody na dół.
Tu byłam. To pupa trochę. Musimy szukać tego gramofonu. Nie wiem gdzie. Może tam na zewnątrz, gdzie ta pani grasuje, no. Dziewczynko pseudo-Samaro, ja ci dam swój inhalator, ale już przestań oddychać, bo to niezdrowe. <laughs> No cóż. No dobra, to przeszukajmy jeszcze raz te pokoje. No nie wiem. Już myślałam, że płyta tu leży. Chyba płyta do tego gramofonu jest nam potrzebna. Ale nie mam pojęcia, gdzie jej szukać. Nie chcesz sobie pograć na komputerze? Dziewczyno, dziwna jesteś. Pora sprawdzić na YouTube. Nie, jak coś, to ja sobie sprawdzę w trakcie przerwy. Jeśli do tego momentu nie dojdę. Do tego. Już tak zbliżamy się do przerwy. Ale jakbyście zauważyli gdzieś po drodze, to krzyczcie. Ech. Szkoda, że nie mogę wejść na te stoły. Pewnie Lala i astmatyczka się pokłóciły. <laughs> Tak. No ni czorta, nic tu nie widzę. Chyba że teraz mogę wejść tu, ale chyba nie. Tam też coś harczy. Tam też coś harczy. No chyba że tu na tych stołach też coś jest. Jakaś niezdrowa żywność i te sprawy. No tu coś jest, tu wyraźnie. O, tu chyba. Czy już nie? Dobra. Nieistotne. Aha, tu byłam. A, bo to mi pokazywało, żebym tu weszła. Dobra. Tu znaleźliśmy ten gramofon.
Ej. O. No nie, znowu ty. <laughs> Może ona tak oddycha, żeby się uspokoić, bo jest zła na nas, że śmiejemy się z jej gry na skrzypce. <laughs> Teraz ta lalka mnie tu będzie straszyć. Ja jestem w sumie ciekawa, co ona by mi zrobiła. Może spróbuję jej pozwolić, żeby do nas doszła. Cześć, cześć. Słychać, jak się turpoli za mną, ale nic nie robi. Ona mi nic nie robi, no. O! Teraz mogę ją podnieść. Ale skubana. <laughs> To jest ciekawe czemu. Mam wrażenie, że może te gramofonowe części są gdzie indziej. Że będziemy musieli się najpierw z tą lalką cofnąć do pokoju 102. Ale na 100% nie jestem pewna, więc myślę, że zrobimy sobie przerwę. W tym czasie zobaczę, gdzie ewentualnie szukać tych gramofonowych części, bo też i tak nie mam pojęcia. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to ciekawe. To będę mogła tu pójść. Ciekawe, czy mnie tamten nie będzie atakował. Jak mam tą lalkę. O, mam 6 igieł z 14. <laughs> Ekstra. <laughs> Śliczna laleczka. Był tam w pokoju z rozbitym lustrem. Tam było kilka pokoi z rozbitymi lustrami. No ale to zdobyłam tą część gramofonu z tego pokoju. Tak mi się wydaje. To jest ta część. Ta górna. Nie wiem, jak to się nazywa. To tam znalazłam. Zdaje się. Dobra. Robimy przerwę 5 minutek i zaraz wracamy.